Cześć, z tej strony Bricksphere. Dzisiaj mamy dla Was przedpremierowo zestaw numer 75387 abordaż na Tantive 4. Zestaw mieliśmy już w poniedziałek, ale niestety nie daliśmy rady nagrać wcześniej, więc jesteśmy trochę spóźnieni. W każdym razie oficjalnie zestaw wychodzi dopiero 1 marca, nagrywamy to 29 lutego i jeśli jeszcze nie jesteście zdecydowani, to ten film może pomoże Wam zdecydować, czy zestaw jest warty zakupu. Zestaw składa się z aż 7 minifigurek, 502 elementów, wydany został w 2024 i katalogowo LEGO życzy sobie za niego 259 zł, ale możemy go znaleźć chociażby w Smyku za 209, czy czasami na Allegro czy na OLX-ie za 200 zł nowe egzemplarze. Klasycznie zaczniemy sobie od pudełka i instrukcji. Na pudełku widzimy bardzo piękny box art, to jest takie miłe odświeżenie, ponieważ ostatnio mieliśmy raczej takie stonowane, czarne lub białe pudełka. Tu mamy takie srebrne, platynowe klocki. Oczywiście mamy też logo, taką ikonkę oznajmiającą nam, że jest to 25-lecie LEGO Star Wars. Mamy 2024, a pierwszy zestaw LEGO Star Wars wydany został w 99. Mamy tu oczywiście informację o tym, że w zestawie zawarty jest Fives oraz wszystkie figurki. Box art jest też dosyć dziwny, bo przedstawia korytarz na Tantive w korytarzu na Tantive. Taka mała incepcja. Pudełko jest generalnie dosyć spore i miło się zaskoczyłem, jak je odbierałem, no bo wiadomo, że im większe, tym lepiej. W porównaniu chociażby do nowego Battle Packa, w którym pudełko jest zaskakująco małe. Oczywiście na grzbiecie znajdziemy figurkę w skali 1 do 1, tym razem jest to Kapitan Antilles, natomiast z tyłu mamy przedstawiony korytarz, praktycznie tak samo wyglądający, jednak z inną sceną już de facto po samym abordażu. Omówimy sobie teraz krótko instrukcję. Tak prezentuje się instrukcja, jest ona całkiem spora, jak na całkiem mały zestaw. Oczywiście w środku standardowo, krok po kroku instrukcja budowania, nie będziemy Was tym zanudzać, przejdziemy sobie od razu na koniec, bo tam mamy grafikę związaną właśnie z tym 25-leciem i ciekawostkę, ponieważ widzimy, że można złączyć dwa zestawy i stworzyć taką pełniejszą wersję, natomiast naszym zdaniem wypadałoby kupić 4 zestawy i zbudować taki kompletny korytarz, który służyłby jako pełnoprawna diorama na każdy display. Z tyłu oczywiście feedback i konkurs i lista części. Omówimy sobie teraz sam build. A więc tak prezentuje się złożony build. Mamy tu oczywiście kilka detali z naklejek. Są to chociażby te szare detale na filarach oraz ten taki czerwony panel nad głównymi drzwiami.
Aczkolwiek ku zaskoczeniu mamy też elementy nadrukowane, gdyż całe te główne drzwi są elementem nadrukowanym i to dosyć sprytnie, bo jest on w innej orientacji niż powinien być, przez co nadruk układa się tak jak trzeba. Resztę detali mamy wykonanych za pomocą klocków i to się bardzo szanuje. Generalnie sam korytarz prezentuje się naprawdę dobrze, zwłaszcza jeśli porównamy go ze starszą próbą zrobienia takiego zestawu przez LEGO. No, jest on wyraźnie większy, ma więcej funkcji, które są bardziej rozbudowane, jednak ten pierwszy, no żeby zrobić coś konkretnego z tego zestawu, trzeba by było naprawdę użyć kilku. Natomiast tu wystarczą dwa i możemy naprawdę ładny abordaż zrobić. Omówimy sobie teraz funkcję, ponieważ tutaj za bardzo wizualnych kwestii więcej nie mamy. No i pierwszą z nich jest katapultowanie figurek. No, jest to funkcja, która została stworzona po to, że stoją naprzeciwko siebie strony, ostrzeliwują się, no i zamiast pstrykać ich palcami, możemy pstryknąć tymi tutaj wajchami po boku i jak widzicie, postaci zachowują się dokładnie tak jak te w filmach po postrzale z blastera. No ale tego Chewbakki. Co więcej, głównym featurem całego zestawu jest otwieranie tych tylnych drzwi. Tu widzimy dźwignię, mamy dwie odpowiedzialne za to, jedną bliżej, jedną dalej. Jest to po prostu przedłużenie tego samego mechanizmu. Oczywiście dużo lepiej działa ta bliżej, co wynika, jak doskonale wiecie, z praw fizyki. No i po otworzeniu tych drzwi ukazuje nam się taki wzorek kolorowy, który ma symbolizować płomienie, te iskry lecące z tego, kiedy drzwi się otwierały, a z tyłu widzimy już mroczną sylwetkę Dartha Vadera. A w momencie, w którym wejdzie on już na pokład statku, mamy tutaj zaimplementowany taki mały feature, który pozwala nam na podduszenie kapitana rebeliantów, aby wyjawił nam, gdzie księżniczka wysłała plany Gwiazdy Śmierci. Feature bardzo ciekawy, puszczenie oczka w stronę fanów filmów. Naprawdę dobrze się to prezentuje i doceniamy zaimplementowanie tego w zestawie. Teraz przejdziemy do figurek, bo tutaj będziemy mieli nieoczekiwaną, naprawdę świetną opcję. A pierwszą figurką i jednocześnie najlepszą figurką całego zestawu jest Fives. Czekaliśmy na niego bardzo długo. Ma on naprawdę masę detali. Widzimy tu armprinty. Są to inne armprinty niż te z UCS Kapitana Rexa z Venatora.
Ma on plecak oraz te nie do końca udane blastery. Naszym zdaniem są one trochę za duże. Oczywiście my dodaliśmy mu plastikową kamę. Już skończyły nam się te materiałowe po starych zestawach, więc została tylko taka plastikowa. Największą wadą figurki jest hełm, gdyż nadruk prezentuje się gorzej niż ten na podróbce z Chińczyka. Możemy Wam pokazać, jest to efekt zamówienia sprzed czasów, kiedy dostępne były customy. O ile twarz wygląda paskudnie, wizjer jest totalnie nieproporcjonalny, to widzimy, jak mniej więcej powinien wyglądać nadruk. Powinien on być taki spójny, a tu na wersji oryginalnej LEGO widzimy, że ten nadruk jest taki porozjeżdżany i to nie wygląda najlepiej. Musimy przyczepić się również do Pauldrona, który nie wygląda również najlepiej, bo tak bardzo odstaje. Próbowałem go formować, trzymałem go dosyć długo złożonego, natomiast po założeniu na figurkę on się tak prostuje. Teraz pokażemy Wam, jak to wygląda z góry. No i o ile nadruk jest naprawdę ciekawy, to na figurce nie prezentuje się to aż tak dobrze, jakby mogło. No i oczywiście musimy Wam pokazać bardzo, bardzo fajny detal, bo Fives na głowie rzeczywiście ma wydrukowaną, znaczy wytatuowaną piątkę. No i jeszcze taki jeden easter egg, że Fives rzeczywiście jest w woreczku numer 5. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej figurki, a zaprezentujemy Wam Dartha Vadera. On nie będzie pokazywany zbyt długo, bo jest to dokładnie ta sama wersja Dartha Vadera, którą widzieliśmy chociażby w mechu czy w bombowcu TIE. Świetnie wykonana, w zasadzie bezbłędna, dwuczęściowy hełm, nadrukowane rączki, nadrukowany cały tors i nóżki oraz miękka peleryna, aby nie odkształcała się z wiekiem. Kolejna figurka, ostatni z takich nazwanych bohaterów, Kapitan Antilles. Również bardzo fajnie wykonany, bardzo podobnego widzieliśmy w statku Tantive 4 z Master Builder Series. Trochę brakuje nadruku na nóżkach, natomiast podoba nam się ten klasyczny wygląd i przypominają nam się Rebel Fleet Trooperzy z starych gier LEGO czy z lat 2006-7. Oczywiście twarz jest dwustronna, mamy też wersję podduszaną. Dodatkowo wszyscy rebelianci mają takie srebrne blastery, co jest bardzo miłym akcentem. Teraz zobaczymy klasycznego Rebel Fleet Troopera. Jak widzimy, nie różni się on za bardzo od wersji z 2007, którą Wam również zaprezentujemy. Mamy delikatnie zmieniony nadruk na torsie, bardziej szczegółowy, bardziej szczegółową twarz, natomiast hełm jest dokładnie ten sam, nóżki również dokładnie te same, co pokazuje, jak świetną figurką jest ten z 2007, nie trzeba go było dużo zmienić, aby się bronił. Tu nasi widzowie wspomnieli nam, że zmieniliby to, że dwóch Rebel Fleet Trooperów ma dokładnie tą samą twarz. Nam to jakoś specjalnie nie przeszkadza, bo jest to figurka do budowania armii, a jak wiadomo w armii wszyscy mają być tacy sami. Chociaż rzeczywiście jakaś taka delikatnie inna buźka, chociażby z jakimś na przykład wąsem, albo spokojniejsza, no byłaby całkiem ok. No i ostatnią figurką jest szturmowiec. Niestety w tej najnowszej wersji musimy przyznać, że czekamy, aż LEGO wróci do starszej wersji szturmowca. Naszym zdaniem najlepsza jest ta z 2017 czy 2016 roku, tu nie jesteśmy pewni, poprawcie nas w komentarzach, bo wy wszystko wiecie. Natomiast figurka się broni, oprócz hełmu nadruki są bardzo solidne, mamy oczywiście zadrukowane nóżki oraz plecy i w tym zestawie szturmowcami jest chyba czarnoskóra kobieta oraz jakiś taki standardowy mężczyzna. Przejdziemy sobie teraz do podsumowania zestawu. Podsumowując, mamy tu do czynienia z naprawdę świetnym zestawem. Bardzo dziwi nas to, że dopiero po 25 latach LEGO wpadło na pomysł, żeby odtworzyć najbardziej ikoniczną pierwszą scenę Gwiezdnych Wojen. Natomiast jeszcze wspomnę, że Fives ma oczywiście plakietkę z 25-leciem. Instrukcja mówi nam, aby umieszczać ją tak i na niej umieszczać figurkę, natomiast my zdecydowanie preferujemy kłaść ją tak, aby rzeczywiście było widać, że jest to zestaw na 25-lecie, natomiast figurka Fivesa trafi do naszej armii klonów albo jakiejś dioramy. Co do ceny, jeśli znajdziecie zestaw za 200 zł, naszym zdaniem jest to cena bardzo dobra, za 7 figurek, w tym 3, które są wyjątkowe i są naprawdę dobrze zrobione. Zwłaszcza Fives, wydaje nam się, że jeśli zestaw na pewno sprzeda się doskonale, ale po wycofaniu figurka Fivesa na pewno zyska na wartości. Ale chociażby dla samego buildu, czy do zabawy dla młodszego fana, zestaw jest fenomenalny. Nie wydaje nam się, aby trafił on na wyprzedaż większą niż te 180 zł, więc myślę, że to wcześniej wspomniane 200 jest jak najbardziej uczciwą ceną za ten zestaw. Mam nadzieję, że zauważyliście, że popracowaliśmy trochę nad jakością naszych recenzji. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, co powinniśmy jeszcze zmienić. Wybudowaliśmy nową obracarkę. Udostępniajcie nasze filmy, abyśmy mogli się dalej rozwijać. Jeśli macie wolną złotówkę i naprawdę nie macie na co jej wydać, pamiętajcie, że możecie wspierać kanał. Tymczasem od nas to już wszystko. Widzimy się już niedługo w klasycznym zestawie z Clone Warsów z następną recenzją, a tymczasem trzymajcie się, niech moc będzie z wami.
Think you and my friends would.